Szanowni Państwo, wiecie już z pewnością, że nasza galeria organizuje w dniach szesnastego i siedemnastego grudnia swoją pierwszą internetową aukcję bibliofilską na profesjonalnym portalu aukcyjnym one bid kropka p l. To wydarzenie dla miłośników książek i sztuki, a także dla poszukiwaczy interesujących i niebanalnych prezentów. Do tej pory skupiliśmy się na pierwszym dniu aukcyjnym. Nasze książki, mapy i temu podobne znajdują się w dziale aukcje książek pod tym adresem. Teraz zwracamy uwagę, że siedemnastego grudnia od godziny dziewiętnastej będzie można licytować aż sto dwadzieścia pięć dzieł sztuki, grafiki artystyczne, rysunki czy rzeźby. Ich zdjęcia i opisy są dostępne w dziale aukcje sztuki pod tym adresem. W tym drugim dniu będzie można powalczyć o rysunki Wilkonia i Szancera, rzeźbę Kobro i aż trzy rzeźby Mitoraja: Asklepios, Cuirasse dwa i Mito. Antyk był oczywiście jednym z głównych źródeł inspiracji Mitoraja. Tworząc swoje rzeźby, odwoływał się do mitologii lub historii Grecji i Rzymu. Rzeźby nosiły zwykle tytuły odwołujące się do starożytności. Ikar, Perseusz, Eros, Asklepios, Mars, Gorgona czy Pesaggio Itaka. Krytycy twierdzili, że artysta, przywołując piękno i idealne proporcje rzeźb klasycznych, jednocześnie je reinterpretował i uwspółcześniał, choćby poprzez wydobywanie spękań i uszkodzeń powierzchni posągów. Mitoraj studiował w krakowskiej A S P u Tadeusza Kantora. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku po studiach wyjechał do Paryża, by kontynuować naukę w École Nationale Supérieure des Beaux-Arts. Zaczynał jako malarz i grafik, następnie zajął się głównie rzeźbą. Dziś jest zaliczany do grona najwybitniejszych współczesnych rzeźbiarzy świata. A już jutro, przypominamy, od godziny osiemnastej będzie można licytować książki, mapy i pamiątki historyczne znajdujące się w dziale aukcje książek. Będzie to dokładnie trzysta sześćdziesiąt pięć pozycji. Zapraszamy na naszą pierwszą internetową aukcję na portalu one bid kropka p l i jak zawsze na stronę.
w w w kropka atticus kropka p l.
Informacji udzielamy telefonicznie, mailowo i poprzez komunikator. Do zobaczenia na stronie one bid kropka p l.
Zakochaj się w antykwariacie.